Bakterie pod względem biomasy węglowej są drugą najliczniejszą grupą organizmów na Ziemi, zaraz za roślinami. Znajdują się też również na drugiej pozycji, jeśli chodzi o biomasę wszystkich pozostałych rodzajów organizmów. Czyli jest ich więcej niż ludzi, więcej niż zwierząt, no, roś- z roślinami lekko przegry- przegrywają. Zdrowie, a bakterie. Hmm. Każdy z nas miał jakieś zakażenie, ma, będzie miał, ale czy zdrowie jest związane ze środowiskiem? Skoro jest z bakteriami, to i z, ze środowiskiem. Zdrowie środowiskowe, którym ja się zajmuję, obejmuje wiele aspektów zdrowia człowieka, na które wpływa wiele czynników, zarówno fizyczne, chemiczne, biologiczne, społeczne czy psychospołeczne. Ale czy w tych wszystkich elementach są też bakterie? Postaram się dzisiaj pokrótce e, udowodnić, że, że gdzieś są, że mają znaczenie. Mikroby a zdrowie. Każdy z nas w dzieciństwie pewnie miał zakażenia górnych dróg oddechowych. Wiele osób miało zakażenia dróg moczowych. Już nie mówię o obecnej pandemii, gdzie wirusy są bardzo istotny, bardzo istotny wpływ mają na, na, na całkowicie zmieniły nasze życie. Ale czy mikroby są dla, dla nas pożyteczne? Czy są dla nas e, istotne? Czy bez nich jesteśmy w stanie żyć? Czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić człowieka bez bakterii, bez grzybów, bez wirusów? No jeszcze takiego nie ma na świecie. Wyhodowano szczep myszy, nazwijmy to ich jałowych, ale te myszy bardzo chorują, mają wiele problemów zdrowotnych, bo brakuje im tych mikrobów. Myślę, że z ludźmi byłoby podobnie. E, <clears throat> gdzie możemy znaleźć bakterie w naszym ciele? Wszędzie. Od czubka głowy po stopy nasze. E, niektórzy e, przeliczyli, że ponad kilogram masy naszego ciała to bakterie. Patrząc na mnie, to co najmniej dwa kilo tych bakterii jest. Znajdziemy ich w każdym obszarze, niemal każdym obszarze naszego ciała. E, gatunków jest ich i komórek bakteryjnych. Niektórzy twierdzą, że jest nawet więcej niż komórek ludzkiego ciała. E, mikroby a zakażenia. Temat, który można byłoby e, zamienić w osobny wykład, który trwałby pewnie i, i, i z pół dnia.
Bo mikroby są z jednej strony czynnikiem etiologicznym zakażeń u ludzi, u zwierząt, u roślin. Z drugiej strony mm, mogą sprzyjać powstawaniu, znaczy mogą zapobiegać powstawaniu zakażenia, na przykład w przewodzie pokarmowym. Nasza flora fizjologiczna to nam robi. Podobnie nasza flora fizjologiczna na, na skórze może zapobiegać nam, zapobiegać zakażeniom. Z drugiej strony w medycynie, jeśli myślimy mikroby, a zakażenia, to od razu przychodzą nam pewne gatunki do, do głowy, takie jak M R S A, gronkowiec złocisty, Pseudomonas aeruginosa, czyli pałeczka ropy błękitnej, Escherichia coli, ale też krztusiec, błonnica, wirusy dróg oddechowych, takie jak grypa, R S V. Podobnie zakażenia związane z układem pokarmowym, takie jak Escherichia coli enteropatogenna, takie jak Vibrio cholerae, które jest istotnym czynnikiem biegunek bardzo trudnych do opanowania. Czyli jednoznacznie w medycynie myślimy zakażenia, mikroby, czynnik etiologiczny. Tak? Mikroby, mikroby a żywność. Hmm. Też temat rzeka. Niektórzy mogliby o tym opowiadać też z pół dnia. Ja mam chwilkę na to, więc co, o czym możemy myśleć, kiedy mówimy mikroby a żywność? Po pierwsze, higiena przygotowywania posiłków. Czy zdajemy sobie sprawę, że robiąc śniadanie, robiąc obiad, eh, narażamy się na kontakt z potencjalnie patogennymi eh, mikrobami? Takim najlepszym przykładem jest obróbka surowego mięsa i ryzyko, jakie niesie ze sobą zakażenie Campylobacter jejuni, który na mięsie surowym występuje i który jest istotnym czynnikiem biegunek, szczególnie u dzieci do piątego roku życia. To, czyli higiena nasza codzienna, prawidłowe mycie rąk przed przygotowaniem po obróbce mięsa, prawidłowa higiena miejsca, w którym wykonujemy, przygotowujemy to mięso surowe i później unikanie tak zwanych dróg krzyżowania się, przygotowywania surowych mięs i surowych warzyw. Z drugiej strony w, z żywnością Kojarzą mi się przynajmniej bakterie probiotyczne, szczególnie związane z procesami fermentacji, gdzie dzięki tym procesom człowiek potrafił przechowywać żywność dłużej niż kilka dni, kilka tygodni. Czasami można powiedzieć, że latami ta fermentacja, zarówno produktów roślinnych, jak i nabiału, czyli sery, wszelkie twarogi, jogurty, kefiry, ale z drugiej kiszon- strony kiszonki, produkcja chleba. To dzięki mikrobom mamy taką żywność, a nie inną. Taką zdrową żywność. Mikroby, mikroby a przemysł. Kolejny temat ogromny. Można tutaj roz, znów mówić o nim bardzo wiele rzeczy. Ja znów tylko kilka ciekawych przykładów. Tak, bardzo dużo zastosowań jest w oparciu o fermentację różnego rodzaju kierunków tej fermentacji i różnych produktów, dzięki którym się nim, dzięki nim uzyskujemy. Zaczynamy od chyba najbardziej nam, przynajmniej studenci zawsze jak mówię, fermentacja to co? Fermentacja alkoholowa. Tak, jest to odkrycie ludzkości, czy dobre, czy złe, to już nie mikrobiologiczny aspekt, ale przemysł farmaceutyczny, przemysł kosmetyczny, przemysł produkcji różnego rodzaju odczynników chemicznych jest związany z mikrobami, procesem fermentacji, ich namnażania, oczyszczania i produkcji określonego produktu metabolicznego bakterii, który wykorzystujemy w różnych dziedzinach przemysłu. Mikroba inżynieria genetyczna. To chyba największy skok rozwoju ludzkości, tak mogę powiedzieć, przynajmniej w aspekcie naukowym. Inżynieria genetyczna pozwoliła nam, samo odkrycie polimerazy Thermus aquaticus pozwoliło nam na zastosowanie konkretnych transkryptów, które pozwalają nam na produkcję różnego rodzaju białek w ilościach, które do tej pory były niemożliwe. Procesy takie jak hybrydyzacja, koniugacja, sekwencjonowanie rozwinęły naukę do poziomów, które przez ostatnie dwadzieścia lat do poziomów niewyobrażalnych. Tak? Kiedyś sekwencjonowanie kilku Par zasad to były powiedzmy godziny, tak? W tej chwili sekwencjonowanie tysiąca par zasad to są minuty, jeśli nie sekundy. Jest to ogromny postęp nauki dzięki mikrobom, no bo ktoś odkrył Thermus aquaticus i jego e, polimerazę. Następnie e, wykorzystał to w inżynierii i biotechnologii. Biotechnologia, biotechnologia to dziedzina, której z, całą inżynierię genetyczną zaprzągnięto do najróżniejszego, najróżniejszych procesów technologicznych w celu namnażania, produkcji określonych białek, e, określonych różnych metabolitów bakterii, ale również enzymów, dzięki którym e, e, wykorzystujemy, można powiedzieć, w wielu dziedzinach e, nauki tą wiedzę. Mikroby a pandemia. Tu powinienem zamilczeć, bo e, pewnie wszyscy już wszystko na temat pandemii znamy, jak zapobiegać, jak e, z nią walczyć, jak unikać. Myślę, że ten rysunek, który tutaj jest prezentowany, najlepiej to pokazuje, że już wszyscy mają jej dość. Ale zobaczymy, jak będzie. Mikroby a leki. Hmm. Z jednej strony to e, e, myślę, każdy powie antybiotyki, bakterie, antybiotyki. Ogólniejszą nazwą chemioterapeutyki nazywamy również leki przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe, przeciw e, pasożytom, e, ale też leki to e, środki do wykorzystywania, do walki z mikrobami. Ale czy mikroba, mikroby pomogą nam w produkcji leków? Na przykład Streptomyces. Produkują ponad pięćset substancji wykorzystywanych jako leki nowotwor- przeciwnowotworowe, przeciwbólowe, jako różne um, inne związki wykorzystywane w medycynie. Z lekami i mikrobami wiąże się również oporność na antybiotyki, na chemioterapeutyki przeciwgrzybicze, która narasta e, w ostatnich latach bardzo gwałtownie, jest bardzo dużym ryzykiem niepowodzeń terapeutycznych w leczeniu szpitalnym, szczególnie pacjentów tak zwanego wysokiego ryzyka zakażeń i to, no, to jest coś, z czym będziemy musieli w najbliższych latach walczyć. Tak, a leków nowych, nowych antybiotyków w badaniach klinicznych cały czas nie widać. Mikroby a szczepionki. Hmm. Temat, mógłbym powiedzieć, że kontrowersyjny.
choć dla mnie oczywisty. Tylko, nie, może nie tylko. Szczepionki są bardzo istotnym elementem walki z mikrobami, zarówno wirusami, jak i e, bakteriami. Bez tych szczepionek nie mielibyśmy, nie mamy w tej chwili wielu zakażeń bakteryjnych, szczególnie dzieci w wieku e, e, niemowlęcym, czy powiedzmy do dwóch, pięciu, do drugiego, piątego roku życia. Mikroby maseczki. Hmm. Wielu jest zwolenników. Od poniedziałku nie nosimy tych maseczek. Czy dobrze, czy źle? Mi osobiście ich brakuje w pewnych miejscach zatłoczonych, ale to znów subiektywna ocena. E, każdy z nas już przeszedł wiele informacji, które, które są maseczki dobre i po co je nosimy, czy je nosić, czy nie nosić. Bardzo istotna jest odpowiedź, czy chcemy chronić siebie tylko, czy ch- chcemy chronić innych. Ja myślę, że to jest najistotniejsza odpowiedź w noszeniu maseczek. Tak? Kolejny temat, może dziwny wam się wydawać, mikroby a psychę. Co tak naprawdę wpływa? Czy bakterie wpływają na nasz umysł? Hmm. Jest wiele takich teorii. Czy nasz umysł jest w stanie zmienić na przykład mikroflorę naszego jelita? Na to jest bardzo dużo dowodów, e, gdzie pewne cząstki w jelicie, wydzielane w jelicie w, na przykład w trakcie stresu czy depresji, e, będą nam zmieniały florę jelita. Próbuję się udowodnić, że flora jelita e, zmienia nasze myślenie, naszą, naszą budowę mózgu. To pozostawię jako temat otwarty. E, Mikroby a badania naukowe. E, Ja bym w stanie, jestem w stanie powiedzieć, że w medycynie, biologii bez bakterii nie ma, nie, bez bakterii nie ma nauki. Dowodem jest na to baza artykułów medycznych PubMed, gdzie po wpisaniu bakt- słowa bakteria i w zeszłym roku powstało ponad sto tysięcy publikacji. Tak? Chociaż bakteria jest bardzo małym, bardzo mało popularnym słowem w samej publikacji, stąd ta liczba i tak jest ogromna. sto tysięcy publikacji. Mikroby a człowiek, czy mikroby a odporność. Stała walka dwóch obszarów, gdzie mamy właśnie, kto wygra, czy człowiek, czy Mikroby, odporność jako ta graniczna, granica między dobrym a złem. Jedno jest pewne, dopóki człowiek żyje, mikroby nie wygrają. Jak człowiek odchodzi, mikroby wygrywają. Może straszna informacja, ale taka jest nasza rzeczywistość. Mikroby a środowisko. Środowisko, teraz odwrócę to może sformułowanie, środowisko jako źródło mikrobów. No właśnie, gdzie te w środowisku mikroby możemy znaleźć po, poza człowiekiem? E, mikroby a powietrze. Czy w powietrzu są mikroby? Przecież nie widzimy. Powietrze jest przejrzyste, przynajmniej w tej sali, co ja jestem, jest bardzo przejrzyste. I mikrobów to nie widać. Czy one tam są? E, takich zdjęć e, e, pewnie wiele widzieliście w ostatnich czasach pandemii, ale każdy z nas, oddychając, kichając, kaszląc, wydziela na zewnątrz mnóstwo cząstek, na których są bakterie, wirusy, grzyby. One opadają na ziemię, ale razem z kurzem podnoszą się. Ale również sam kurz jest źródłem wielu bakterii. Bardzo ciekawa publikacja, którą tu, w której pokazuję jeden obrazek, gdzie na cząstkach stałych powietrza mogą być przenoszone najróżniejsze mikroorganizmy. To zaczyna się badać, wskazując, że zanieczyszczenie powietrza jest również źródłem przenoszenia różnych mikroorganizmów. Mikroby a woda. Dwa zdjęcia. To u góry zrobiłem w piątek w Sopocie. Piękna woda, przejrzysta. Hmm. Czy ona jest czysta? Czy w tej wodzie są bakterie? Ktoś odpowie, no są. Ale czy bakterie są groźne dla człowieka? Czy tą wodę można pić? No nie. Źródłem większości zanieczyszczeń wody są ścieki lub y, woda oczyszczona z oczyszczalni. Po, y, ścieki, znaczy woda po oczyszczeniu ścieków, którą gdzieś musi być y, odprowadzona, tak? Jest odprowadzona do rzek, do strumieni, do morza, do zatoki. E, jaki ona ma wpływ na ilość bakterii w Zatoce Gdańskiej? No, tu przemilczę. Mikroby a gleba. E, to zdjęcie pokazujące piękną glebę. Ktoś, kto lubi zajmować się kwiatami czy roślinami, powie: piękna gleba, wspaniała. Pięk- Znam zapach tej świeżej ziemi. Skąd ten zapach? No właśnie. E, jak się zacznie hodować bakterie z rodzaju Streptomyces, to zauważy się, że ten zapach odpowiada zapachowi Świeżej ziemi, czyli ziemia pachnie bakteriami, czy bakterie pachną ziemi? Ziemią. No właśnie. To jest e, odpowiedź. W, w glebie mamy mnóstwo drobnoustrojów, zarówno bakterii, grzybów e, i innych mikroorganizmów. Na ile one są istotne jako zagrożenie dla człowieka? No to dużo badań przed nami jeszcze. E, mikroby, a właśnie a nasze bezpieczeństwo. W czasach pandemii e, baliśmy się wielu mikroorganizmów. E, ja tu chcę zwrócić uwagę na to, od wielu lat staramy się, znaczy od wielu lat prowadzona jest dyskusja nad wykorzystywaniem mikrobów jako broni biologicznej. Z jednej strony, z punktu ekonomicznego, bardzo prosty obiekt do namnożenia i szybkiego rozpowszechnienia. Jednak to, czego terrorystom, dlaczego terroryści do tej pory, mam nadzieję, nie wykorzystują i nie zamierzają tego wykorzystać, to jest to, że nie można nad tym zbytnio kontrolować. Mikroby się namnożą gdzieś indziej. Chęt, wszyscy myślą, znaczy boją się mikrobów jako broni biologicznej i oby tak zostało tylko na strachu. Mikroby a sztuka. Kolejny, może dziwny e, sformułowanie, dziwne sformułowanie. E, trzy przykładowe obrazki. E, dla mnie najładniejszy jest ten środkowy, e, czyli kolonia akurat Streptomyces, e, która naturalnie ma pewne kształty, strukturę, kolor, ale również e, obrazy narysowane przez moich studentów e, bakteriami na płytkach, e, podłożach bakteriologicznych. E, Można. Jak ktoś potrafi, jest Amerykańskie Towarzystwo Mikrobiologiczne, ma swoją ogromną galerię, gdzie artyści potrafią piękne dzieła narysować z wykorzystaniem bakterii jako farby. Mikroby a social media. Jest ich mnóstwo. Można się dowiedzieć i w sposób zabawny o bakteriach, ale i naukowy. Na e, stronie e, Zakładu Toksykologii Środowiska e, jest stale e, aktualizowane są informacje na temat różnych ciekawych e, bakterii i wirusów. Mikroby a informacja. Myślę, że bardzo istotna w obecnych czasach sformułowanie, a mianowicie co jest prawdą. Czy informacje zawarte w PubMedzie, czy na stronie Europejskiego Centrum Chorób Zakaźnych, czy informacje za, za, zamieszczone na stronie Państwowego Zakładu Higieny i, i strony szczepienia info, czy Stop N O P. No tutaj Jest odpowiedź, musicie sobie Państwo odpowiedzieć sami. Mikroby, a stawianie pytań. Ostatnie moje stwierdzenie, na które nie odpowiem, na które, na to stwierdzenie chcę Państwa zaprosić na studia licencjackie i magisterskie Zdrowie środowiskowe na naszym wydziale, w Zakładzie Toksykologii Środowiska, gdzie, gdzie możecie Państwo zadać mi te pytania, znaleźć samemu odpowiedź, nie tylko na to, czy mikroby rządzą światem, ale również na wiele ciekawych pytań związanych ze zdrowiem środowiskowym. Dziękuję za uwagę.